Kilka wskazówek dotyczących ćwiczenia formy Mawangdui Daoyinshu, wynikających z pierwszych rozmów z ćwiczącymi, takich pierwszych wstępnych konsultacji. Otóż początkującym wydawać się może, że nauka i ćwiczenie tego układu poszczególnych sekwencji może być trudne. Dlatego, że omawiając ćwiczenia, mówię tutaj i o ruchu ciała, tułowia i kończyn, mówię o pewnej pracy mentalnej, koncentracji, przenoszeniu punktów uwagi między pewnymi punktami wzdłuż pewnych linii i mówię też o oddychaniu. Zatem może się wydać trudne połączenie tego wszystkiego w jednym ćwiczeniu, gdy dopiero rozpoczęliśmy naukę. Dlatego trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że nie musimy tego wszystkiego robić od samego początku. Ja objaśniając te ćwiczenia mówię, co tam w nich jest, co stopniowo powinno być uwzględniane. Natomiast to nie znaczy, że musimy starać się to robić od samego początku. Zresztą na ten temat w iluś tam lekcjach, gdy mówię o oddechu, to przypominam, że na początku nie przejmujemy się tym, nie zwracamy na to zbyt uwagi. Chińczycy podkreślają, że ćwiczenie powinno być naturalne. Nauka powinna być naturalna. To znaczy, że powinno nam to przychodzić właśnie łatwo, tak jak gdyby naturalnie, w sposób niewymuszony. Jeżeli za duże obciążenie to dla nas stanowi, to znaczy, że za bardzo się staramy, za bardzo się śpieszymy. Należy się za bardzo śpieszyć.
To, na czym należy skupić się na początku i nauki, i na początku samego już właściwego ćwiczenia całego układu, to ruchy, wykonywanie samych ruchów w poprawny sposób zgodnie z ich zasadami. Nie myślimy tutaj za dużo jeszcze o przenoszeniu uwagi wzdłuż określonych linii. Nie myślimy za bardzo o oddychaniu. Skupiamy się na ruchach, na ich poprawności, na wczucie się w te ruchy, na czerpaniu właśnie takiej przyjemności wynikającej jak gdyby z poczucia naturalności tychże ruchów. Gdy mówię o poprawności, nie musi to oznaczać usiłowania wykonania danego ruchu w maksymalnym zakresie, bo często widzimy chińskich e, instruktorów, tych stanowiących kadrę szkoleniową qigongu prozdrowotnego, którzy bardzo e, często e, są absolwentami chińskich Akademii Wychowania Fizycznego. Bardzo często specjalizowali się w wushu, w akrobatycznych formach pokazowych, sportowych chińskich sztuk walki. W związku z tym oni są i bardzo, że tak powiem, rozciągnięci, dysponują ekstremalną wręcz gibkością i posiadają też umiejętności akrobatyczne na bardzo wysokim poziomie. Więc pewne rzeczy, które oni demonstrują, są dostępne dla ludzi młodych, sprawnych, rozpoczynających naukę w młodym wieku. Natomiast to nie znaczy, że wszyscy muszą te, te ruchy takie właśnie bardziej ekstremalne wykonywać w takim samym zakresie. Więc i przysiady mogą być krótsze i pewne zgięcia, pochylenia, wygięcia ciała mogą być wykonywane w mniejszym zakresie, tak żeby dostosować to do swoich możliwości.
I nie będzie to sprzeczne z zasadami, z prawidłowym wykonaniem tych ruchów. Będzie to właśnie zgodne z zasadami tych form ćwiczeń, z ich założeniami. Ogólnie zatem, gdy zapoznajecie się z tymi lekcjami i ja tam mówię o różnych rzeczach, na początku nie musicie się na tym wszystkim za bardzo skupiać. Na początku zwróćcie uwagę na te momenty, gdy omawiam formę ruchu. To starajcie się opanować. Po opanowaniu formy ruchów wszystkich sekwencji całego układu też przez pewien czas skupcie się na tym, ćwicząc nawet cały y, układ, żeby to stało się dla Was czymś y, naturalnym, y, co y, sprawia Wam przyjemność podczas ćwiczenia, czujecie się wygodnie. Z kolei po pewnym czasie ćwiczenia w taki sposób dobrze jest wrócić do początku, przejść przez wszystkie lekcje jeszcze raz, ale zwracając wówczas uwagę na te kolejne elementy. Kolejną rzeczą, na którą należy będzie zwrócić, należy zwrócić uwagę, gdy y, ruchy już nie sprawiają trudności, już sobie to ćwiczycie swobodnie, czerpiecie z tego przyjemność. Kolejnym elementem będą te części, gdzie jest mowa o skupianiu uwagi na określonych punktach, przenoszeniu tej uwagi wzdłuż określonych linii. I też to podczas jednych z pierwszych lekcji o tym mówię, że na początku możecie zwrócić uwagę tylko na punkt początkowy i punkt końcowy. Tam, gdzie podczas przenoszenia należy się skupić na punkcie początkowym, zwracacie uwagę na punkt początkowy, później wykonujecie ruch, nie musicie za dużo o tym myśleć. Na końcu ruchu, tam, gdzie to przeniesienie powinno dotrzeć do punktu końcowego, zwracacie uwagę na ten punkt końcowy. I przez pewien czas możecie ćwiczyć tak, jeżeli, jeżeli właśnie takie pełne przenoszenie jest trudniejsze. Kolejny etap to w trakcie zwrócenie uwagi także na punkt pośredni, o którym tam jest mowa. Gdzieś w trakcie połowy tego opisywanego ruchu, który ma być połączony z tym przenoszeniem uwagi. Kolejny etap to z kolei będzie już próba takiego ciągłego przenoszenia uwagi w połączeniu z ruchem. Tutaj nie musicie tego rozbijać koniecznie w taki sposób, że najpierw tylko punkt początkowy i końcowy i wszystkie ćwiczenia w taki sposób, ale gdzieś w przypadku tych pierwszych ćwiczeń w ten sposób spróbujecie, bo, bo, bo jest to coś nowego, więc może nie być łatwe. Dwa punkty, trzy punkty, w sposób bardziej ciągły. Jak wychodzi Wam to przy jednym ćwiczeniu, przy kolejnym możecie właśnie spróbować w taki sposób. Chyba że czujecie, że jest to dla Was trudne, to właśnie rozbijcie to wtedy na te prostsze etapy. I tak z kolejnym, z każdym kolejnym ćwiczeniem, przy pewnym ćwiczeniu być może zaczniecie zauważać, że stało się to dla Was czymś naturalnym, więc przy następnym ćwiczeniu tylko zapoznajecie się, przypominacie sobie, jakie to miały być punkty, jakie linie, którędy prowadzona uwaga i powinno to już przy, przy dalszych ćwiczeniach przychodzić łatwiej. Także przez pewien czas już po tym opanowaniu najpierw ruchu zaczynacie pracować nad prowadzeniem uwagi wzdłuż określonych linii między określonymi punktami. Gdy to wychodzi Wam łatwo, można powiedzieć naturalnie, wówczas możecie przejść do kolejnego etapu. Znów wracając do pierwszego ćwiczenia, do tych pierwszych ćwiczeń, pierwszych sekwencji. I na tym etapie troszkę więcej uwagi możecie zwrócić na oddychanie. Przy czym nie należy się za bardzo starać, nie należy za bardzo o tym myśleć, nie należy za bardzo kontrolować oddychania.
Bardzo często o qigongu mówi się, że to są ćwiczenia oddechowe, które podkreślają kontrolę oddechu. Y, oczywiście istnieją formy ćwiczeń qigong, w których skupiamy się bardzo mocno na oddechu. We wszystkich w jakiś sposób oddech jest ważny, ale czasem jest to na zasadzie, żeby za bardzo jego natura-, naturalnemu przepływowi nie przeszkadzać. W jakimś stopniu te ćwiczenia ruchowe z ćwiczeniami oddechowymi zawsze są połączone, ale nie zawsze polega to na kontroli oddechu czy na tak mocno podkreślonej pracy z oddechem. Wśród różnych form qigongu prozdrowotnego, takiego jakim się zajmujemy, jaki jest propagowany przez Chińskie Stowarzyszenie Qigongu Prozdrowotnego, spośród tych różnych form jest jedna, która oddechowi poświęca szczególnie dużo uwagi. Tam jest oddech w połączeniu z pewnym emisją pewnych dźwięków. Ta forma ćwiczeń nazywa się Liu Zi Jue. Dosłownie tłumacząc, formuła sześciu znaków, ale tutaj te znaki określ-, oznaczają znaki odpowiadające pewnym dźwiękom, więc y, tłumaczę to formuła sześciu dźwięków, bo tutaj chodzi o sześć różnych y, dźwięków wydawanych podczas wydechu. Y, Niektórzy mówią sekret sześciu dźwięków, czasem się nawet mówi sześć sekretnych dźwięków. Natomiast te dźwięki nie są jakimś specjalnym sekretem. Właściwą, właściwym tłumaczeniem nazwy Liu Zi Jue jest formuła sześciu znaków, w sensie formuła sześciu dźwięków. Także tamta metoda jest metodą typu tuna, posługując się taką bardzo starożytną terminologią, czyli ćwiczeń właśnie odnoszących się szczególnie do oddychania. Natomiast w wielu innych formach ćwiczeń Nie powinniśmy się na początku na oddychaniu za bardzo skupiać. Na przykład właśnie w tej formie Mawangdui Daoyinshu są takie momenty, gdzie owszem, podkreśla się od samego początku, gdzie powinien być wdech czy wydech, ale to w całym układzie to jest niewiele takich y, miejsc, y, takich ruchów, gdzie to jest y, podkreślane i gdzie początkujący y, powinien się do tego y, zastosować. Natomiast w pozostałej części początkujący powinien po prostu oddychać naturalnie, nie za bardzo myśląc o oddychaniu. Ja w tych lekcjach przypominam o takich zasadach jak podniesienie, to generalnie będzie się łączyło z wdechem, rozpostarcie będzie się łączyło z wdechem, podczas gdy opadanie z wydechem, skurczenie z wydechem. Oczywiście niektóre ruchy są złożone i zawierają element i podniesienia, i opadania, i rozpostarcia, i y, kurczenia, więc nie można tego traktować tak y, za bardzo sztywno. Y, ale nawet y, nie wiedząc o tym, nie myśląc o tym zbyt dużo, z takim ruchem wyciągając się, klatka piersiowa rozprzestrzenia się, naturalnie wykonam wdech, kurcząc się, wydech. Jeżeli natomiast będę za bardzo myślał o tym, żeby o, tu zrobić wdech, a tutaj zrobić wydech, to będzie powodowało powstawanie niepotrzebnego napięcia, nawet pewnej blokady dotyczącej oddechu. Będziemy się czuć niewygodnie, więc nie myślimy o tym zbyt dużo. Tam, gdzie mówimy o tych pewnych takich jak gdyby regułach, prawił, prawidłach yy, koordynacji oddechu yy, z ruchem, To nie chodzi o to, że macie się starać tak robić, tylko że w trakcie ćwiczenia przez dłuższy czas sami odkryjecie, że to właśnie tak w większości wypadków wychodzi. Ale nie za każdym razem, bo jesteśmy w różnym nastroju, w różnym stopniu wypoczęci czy zmęczeni, czy nasze ciało w wyniku pracy, czy, czy siedzenia przy biurku jest w jakiś tam sposób przyblokowane i będzie działało troszkę inaczej. Czasem będziemy potrzebowali szybszego oddechu, czasem nie będzie się tak chciał skoordynować z ruchem, będzie, będzie się to robiło zbyt sztucznie i wtedy podczas jednego ruchu może i nastąpią dwa oddechy, może przejście wdechu z wydech, wydech i odwrotnie nastąpi w innym miejscu niż zgodnie z tymi ogólnymi prawidłami. Nie należy się tym przejmować. Stopniowo nie chodzi o to, żeby się trzymać sztywno tych reguł, ale o to, żebyście ćwiczyli w sposób naturalny, z przyjemnością i stopniowo zaczniecie odkrywać, że wasz ruch, wasz ruch i oddech jak gdyby naturalnie koordynują się w ten, tymi, tymi, że tak powiem, prawidłami określony sposób. Nie muszą zawsze w stu procentach. Na początku w ogóle nie muszą, niech sobie oddech płynie tak jak chce, nie musicie go łączyć z ruchem, a później po prostu stopniowo coraz, coraz większym stopniu się to będzie łączyło. Natomiast błędem byłoby staranie się doprowadzenia do tego, do tego połączenia, do koordynacji w stu procentach. To powinno być takie elastyczne, na luzie. Generalnie się będzie tak łączyło, a jak czasem wyjdzie inaczej, to nie jest problem, nie przejmujemy się, nie staramy się tego zbyt mocno kontrolować. Tak będzie w przypadku tej formy Mawangdui Daoyinshu. W wielu z tych form qigongu prozdrowotnego będzie podobnie, w nielicznych Troszkę będzie inna zasada, bo tam z kolei ruchy będą bardzo proste, ale główna uwaga będzie skupiona na oddechu i to oddech będzie prowadził y, ruchy. Ale to mowa o y, innych ćwiczeniach, a to, co dzisiaj powiedziałem, przede wszystkim dotyczy tej formy, której się uczymy w tym kursie Mawangdui Daoyinshu, ale w, pe- w pewnym i całkiem dużym stopniu dotyczy też innych form qigongu prozdrowotnego.